Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym filmiku wykonujemy misję Mine Over Matter i w tym tutaj okręgu musimy tutaj miny
I move, all tremble.
umieszczać, czy też rozbrajać. No i one wybuchają, <laughs> jak tu do nich się zbliżamy. Więc zobaczmy, no gra mi sugeruje, żebym to zrobił z... sobie podszedł. Dobra, jak zrobię tak. Aha, czyli jak widzicie, no, żeby te miny nie wybuchały, jak je umieszczamy, to musimy użyć właśnie przycisku do chodzenia. Czyli zmieniamy pod, na chodzenie, no i tutaj umieszczamy. Okay.
I come with death.
Tylko pamiętajcie, aby uważać na hienę. No i też tu jest Armored Hiena Alpha, to ja chyba pokażę wam. Tu macie Armored Hiena Alpha, więc <laughs> trzeba uważać, żeby nie zagrować. Mam jeszcze jakąś, ok. I pod i ten przycisk, jeżeli chcecie zmienić właśnie zbieganie na ten. Aha, jeszcze mi brakuje jednej. Muszę poszukać tej ostatniej, zaraz wracam. Ok, siódma jest przy tym Armored Hiena Alpha. Jest ten a ten, ok. Będę też musiał szybko to zrobić.
The weak beg pause. Ha!
Ok, udało się, nie zagrowały się. Na szczęście. No i teraz wracamy do Greta Grubb. Ok, dojechałem. Greta Grubb, tak wygląda. Ona jest tutaj. Mamy świat gry. Tutaj Western Fort. I od niej to misję brałem, no i teraz jej to oddaję.
Look alive, soldier. Or should I say, look still alive?
Okay.
You planted, don't you? Truth.
No i misja jest ukończona. To wszystko w tym materiale. Do zobaczenia.